Maj to niewątpliwie bogaty w medale miesiąc dla zawodników Szkolnego Klubu Biegowego. Trzeci bieg Wisły, pierwszy młodzieżowy kwalifikacyjny meeting Lozla oraz otwarte Mistrzostwa Województwa przyniosły sukcesy młodym kraśniczanom.
Trzeci bieg Wisły odbył się w Warszawie. Trasę o długości dziewięć i pół kilometra pokonał Paweł Biały z czasem trzydzieści dwie minuty dwadzieścia pięć sekund. Rezultat ten pozwolił mu zająć drugie miejsce za Sebastianem Polakiem. W Hrubieszowie podczas pierwszego młodzieżowego kwalifikacyjnego meetingu L O Z L A najlepiej zaprezentowała się Alicja Wrona, która zwyciężyła w biegach na sto i dwieście metrów. Ogromny sukces kraśniczan w postaci sześciu medali został osiągnięty podczas otwartych mistrzostw województwa L Z S. Tytuły mistrzowskie zdobyli Alicja Wrona w biegu na sto metrów i Sebastian Czajka w biegu na czterysta metrów. Srebrne medale zdobyli Damian Jastrzębski na tysiąc pięćset metrów, Marcin Jacniak na osiemset metrów i sztafeta męska w składzie Czajka, Jacniak, Jastrzębski, Brzuszek. Brązowy medal w biegu na dwieście metrów zdobyła Monika Kubiś.